A co to dzisiaj pięknego przyszło? No zegarek dla dzieciaka, dla córeczki. Biały pasek, elegancki, Time Concept, Japan Movement. Zapakowane elegancko. Folia bąbelkowa, folia na zegarek, zegarek na nadgarstek, wristwatch. Odpakujmy, co tam w środku. Choć już na początku było widać, co jest w środku, więc wiemy, co jest w środku, ale zawsze można. A nuż za którymś razem będzie coś innego. Nie, to jest to samo. Zegarek złożony, bąbelkowa jest na tym cyferblacie. Zapakowane ładnie, trzyma się dobrze. Nic obdrapanego, no nówka sztuka elegancka. Na tym nadruk jest ładny, wysokiej jakości, dobrej rozdzielczości zdobienia. Na pokrętle jest taki plastik, który zapobiega, żeby to się nie rozładowywała bateria. Elsa w pozie wojowniczki. No i mamy Time Concept. Steel back jest stainless. Japoński movement D. D już nie zauważyłem jaki. Jest tutaj ta safe, taki klip ozdobiony kamyczkami. Zobaczymy, jak się dziecku będzie podobało. Zrobili go, ciekawe czy w nocy, czy w dzień. No i taki coś 12,70 Elsa. Jest ich kilka rodzajów, kilka kolorów. Ja wybrałem biały, uniwersalny. Mamy i różowy. Co tam jeszcze z tych kolorów jest? O właśnie, tu jest ten mój biały, bardzo fajny. No jak na obrazku, tak i na rzeczywistości. Porządny, porządny, fajny zegareczek. Ciekawe, ile będzie żywotny. Skórzany pasek, tak, dla dzieci. No dla chłopców to nie wiem. Studentów tym bardziej. No ale niech będzie. Mamy 2, 4, 5 kolorów. Czarny, czerwony, czerwony to taki różowawy, fioletowy. No i każdy kolor ma inny obrazek na cyferblacie. Ten biały jest dosyć fajny. Poza wojowniczki jest i za nią niebieski. W porównaniu do jednego juana jest to wielkość właśnie tego cyferblatu. No i mam nadzieję, że japoński movement będzie działał i się nie zepsuje zbyt szybko.